So what is it you guys want to talk about?
twenty twenty.
I say it was a train wreck and a shit show, but that would be unfair to trains and shit.
Cześć, witam w kolejnym materiale na naszym kanale. Dzisiejszym tematem odcinka będą y, wyczekiwane przez nas filmy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Są dzisiaj ze mną Deadpool,
Cześć.
Mark Stark
Uszanowania.
oraz Nixon.
Siemano.
Mam nadzieję, że film Ci się spodoba. Miłego oglądania!
Pierwszy film, który dzisiaj omówimy, w skrócie oczywiście, na który najbardziej wyczekujemy, no znaczy ja najbardziej wyczekuję, bo czekam na ten film od cholerne jedenaście lat, to jest właśnie Czarna Wdowa, czy też Black Widow, jak to się mówi po angielsku. Jest to film opowiadający o historii Nataszy Romanoff. Akcja dzie- filmu dzieje się między Civil War a Infinity War, czyli między wojną bohaterów a wojną bez granic. I właśnie Natasza musi się ukrywać przed rządem amerykańskim, gdyż w wojnie bohaterów stanęła po stronie, pod koniec tej, tego konfliktu stanęła po stronie Kapitana Ameryki i zdradziła Tony'ego Starka. I cała akcja dzieje się konkretnie, w Bud- no nie konkretnie w Budapeszcie, ale na Węgrzech, o ile mi wiadomo. I właśnie Natasza będzie musiała pokonać Taskmastera, Taskmastera przed produkcją Czarnych Wdów z, Wdów z Czerwonego Pokoju, gdzie sama właśnie była tam szkolona. W Czarną Wdowę oczywiście wcieli się moja ulubiona aktorka żeńska, to jest oczywiście Scarlett Johansson, bo nikt inny. Jelenę Belową, czyli siostrę Nataszy, przyszywaną oczywiście, zagra e, wschodząca gwiazda Florence Pugh, a e, David Harbour, znany z serialu Stranger Things, zagra e, Aleksija Szostakowa, czyli Red Guardiana. Taka ciekawostka. Red Guardian, e, czyli Aleksiej Szostakow, był mężem Nataszy w komiksach. I pre- data premiery jest na siódmego maja. Co ciekawe, e, dwa razy premiera była przekładana. I cóż, miejmy nadzieję, że wirus tym razem e, odpuści i będziemy mogli obejrzeć ten film w kinach. No to teraz przechodzimy do Shang-Chi. Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni będzie bardziej w stylu azjatyckim, gdyż w sumie aktorzy, którzy grają, no to są z Azji.
E, będzie właśnie opowiadać o Mandarynie. Nie będzie to ten Mandaryn z Iron Mana trzy, którego zepsuli. E, jeżeli ktoś nie wie, czym są dziesięć, e, dziesięć pierścieni Makluan, bo one tak się nazywają, to polecam obejrzeć serial animowany Iron Man The Avengers Animation. Tam będzie wyjaśnione konkretnie, czym one są i jak one działają i do czego w ogóle służą. Prawda jest taka, że nie wiemy praktycznie o tym, o tym filmie nic i premiera jest planowana na dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli w sumie będziemy mieli wakacje, wakacje co oglądać.
No dobrze, to przejdźmy do kolejnego filmu. Film to jest Eternals. No, będzie opowiadał o właśnie tytułowych Eternalach, to tak na polski można tłumaczyć. Tak, o fabule tego filmu no, nie wiemy za wiele. Znamy obsadę, tu nie będę wszystkich przedstawiał, bo, bo po prostu trochę jest ta lista. I tak, za reżyserię weźmie się Chloe Zhao. Premiera filmu odbędzie się piątego listopada tego roku. Przejdźmy teraz do Spider-Mana trzy, którego nie znamy jeszcze tytułu. No, będzie on kontynuacją Far From Home. Wiemy, że ten film będzie raczej duży z przecieków jakby, które już wypłynęły do sieci. Bardzo często się pojawiają newsy, no chyba nie ma drugiego takiego filmu Marvela, do którego teraz by się pojawiało y, tak dużo przecieków jak do Spider-Mana trzy. Premiera y, tego filmu będzie siedemnastego grudnia. Do Toma Hollanda i Jacoba Batalona w obsadzie dołączy Jamie Foxx y, jako Electro, y, Benedict Cumberbatch jako Doktor Strange, Alfred Molina jako Doktor Octopus. Do obsady dołączyli również odtwórcy y, dwóch poprzednich Spider-Manów, czyli Tobey Maguire i Andrew Garfield.
Następnymi produkcjami związanymi ze światem superbohaterów jest produkcja Venom dwa Let There Be Carnage, reżyserowana przez Andy'ego Serkisa. Do głównej roli zostaje znowu powołany Tom Hardy, który będzie grał Eddiego Brocka, czyli dobrze nam znanego Venoma. Antagonistą tego filmu będzie Cletus Kasady, w którego wcieli się Woody Harrelson. Cletus Kasady, jak dobrze wiemy, będzie to Carnage, inne wcielenie Venoma. Film będzie miał premierę dwudziestego czwartego czerwca. Następnym filmem będzie Morbius. Morbius miał się pojawić przed Venomem dwa, jednak ostatecznie zmienili jego datę premiery. Morbius i Venom dzieją się w tym samym uniwersum, dlatego myślę, że pozwolą sobie na takie manewry. W rolę Morbiusa wcieli się Jared Leto, który także brał wcześniej udział w produkcjach Suicide Squad jako Joker.
W rolę Loxiasa Crowna wcieli się Matt Smith, a Adria Arjona wcieli się w Martinę Bancroft. Film jest zapowiedziany na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym zobaczymy też kolejną część Top Gun, czyli Top Gun Maverick. Film będzie bezpośrednią kontynuacją poprzedniej części, w której będziemy ponownie obserwować przygody amerykańskich pilotów. W filmie w głównej roli zobaczymy ponownie Toma Cruise'a. Premiera ma mieć miejsce pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a reżyserem filmu jest Joseph Kosinski.
Następną produkcją będzie Mission Impossible siedem. Będzie omawiała losy Ethana Hunta, którego wciela się Tom Cruise, który będzie znowu rozwiązywał sprawę syndykatu. Tak podejrzewam, ponieważ jeszcze nie ma zarysu fabuły. W rolę Ilsy Faust ponownie wcieli się Rebecca Ferguson. Zobaczymy na ekranie także Pom Klementieff. Premiera tego filmu zapowiedziana jest, jest na listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co ciekawe, ósma część tej serii po-, także powstaje i jej premiera jest zapowiedziana na rok później.
Kolejnym filmem na naszej liście będzie Kingsman, pierwsza misja. Nie wiemy o tym filmie za wiele, wiemy tylko to, że będzie to prequel, czyli będzie pokazywać wydarzenia z przed dwóch poprzednich filmów z tej serii. Do obsady dołączą między innymi Liam Neeson oraz Daniel Brühl, znany z roli Barona Zemo w Marvelu. Premiera zapowiedziana jest na dwunastego marca.
Następnym filmem, który jest wyczekiwany przez nas, to jest film James Bond No Time to Die, czyli Nie czas umierać. Premiera filmu będzie miała drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o ile oczywiście wirus znowu nie powie nam, że przekładamy. W Jamesa Bonda wcieli się już kultowy Daniel Craig, który oczywiście jest znudzony tą rolą i rzekomo ma być to ostatnia część z Danielem Craigiem. Fabuła tego filmu będzie jakby powiedzmy kontynuacją Spektry i właśnie będzie wiele wątków właśnie z tego filmu. Kolejny film, który jest wyczek- wyczekiwany przez ludzi, to jest Szybcy i Wściekli dziewięć. Oczywiście to jest o-, ostatnia część sagi Szybkości, o ile dobrze to powiedziałem. W główną rolę wcieli się Vin Diesel, a premiera będzie miała miejsce dwudziestego ósmego maja. Co ciekawe, oczywiście ten film jest bez Paula, Paula Walkera, który grał Briana O'Connora, ale to z wiadomych przyczyn, dlatego że aktor już dawno nie żyje. I mam nadzieję, że będzie jakaś wzmianka o nim. I cóż, tyle.
W tym roku zobaczymy też kolejną część Godzilli, mianowicie Godzilla kontra King Kong. Film ma pojawić się na ekranach kin dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i będzie opowiadał o walce tytułowej Godzilli z King Kongiem. Za film odpowiada Adam Wingard.
Kolejnym filmem na naszej liście będzie czwarta y, część Matrixa. Nie znamy właściwie fabuły tego filmu, y, ale mamy potwierdzone, że w obsadzie znajdzie się Keanu Reeves jako Neo i Carrie Ann Moss jako Trinity. Premiera tego filmu y, jest zapowiedziana na dwudziestego drugiego grudnia.
Kolejnym filmem, który zobaczymy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jest Justice League Snyder Cut, czyli wersja reżyserska filmu Justice League z dwa tysiące siedemnastego roku, opowiadający o grupie superbohaterów z komiksów D C. Film ma pojawić się w marcu te-, tego roku, a w obsadzie zobaczymy takie osoby jak Henry Cavill jako Superman, Ben Affleck jako Batman, Gal Gadot jako Wonder Woman oraz Ezra Miller jako Flash.
Ostatnim filmem będzie Uncharted, który premierę będzie miał czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Za reżyserię odpowiada Travis Knight, za rolę Nathana Drake'a odpowiada Tom Holland, a za rolę Victora Sullivana Mark Wahlberg. Na razie nie wiemy dokładnie y, y, dużo rzeczy o fabule, lecz wiemy, że y, będzie opowiadała o początkach Nathana Drake'a jako złodziejaszka, odkrywcy skarbów, y, który najprawdopodobniej poszuka Eldorado.
Na koniec chcemy też podziękować jednemu z naszych widzów za to, że na swoim kanale zaprosił Was do oglądania i subskrypcji naszego kanału. Dziękujemy mu za to i wbijajcie na jego kanał. Dajcie znać, na jakie filmy z naszej listy najbardziej czekacie. Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki, że dotrwałeś do końca. Mamy nadzieję, że materiał Ci się podobał i nie zapomnij wejść na inne nasze materiały. Do zobaczenia.